Subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Gość Radia 7.
Dzień dobry Państwu, witam w audycji Gość Radia 7, Adam Ejnik. Moim gościem dzisiaj jest pszczelarka z Józefowa, pani Teresa Omiecińska. Dzień dobry pani.
Dzień dobry Państwu.
Spotkaliśmy się przede wszystkim po to, że w ostatnich chwilach dowiedziałem się, że pani Teresa jest pszczelarką, to prawda?
No tak.
Proszę nam powiedzieć, jeden ul, dwa ule, jak to u pani wygląda?
No trochę więcej. Jest 25 uli, no czyli taka pasieka przydomowa, powiem. Moja przygoda zaczęła się tak właściwie naturalnie, ale trochę taki wymuszona, ponieważ moją tą pasiekę, którą ja odziedziczyłam po tacie, no jakby, nie powiem, że z przymusu, ale tata zmarł i to zostało. I zawsze mówił, co to będzie, jak mnie zabraknie, bo nikt się tym nie zajmie. No i po prostu stanęłam w obliczu takiego zadania, które myślę, że pokonałam, którego dałam radę to zrobić. No i tak właśnie ta przygoda pszczelarska moja się zaczęła, co mnie nie powiem skromnie, bo wciągnęło trochę to tak.
Tatuś zabierał do uli, czy nie bardzo?
No moja praca wtedy to wyglądała, no to byłam w szkole średniej, potem wyjechałam, więc też, ale latem najczęściej byłam w domu, więc moja praca polegała na odsklepianiu. To jest taki widelec, jest to taki specjalny widelec, którym odsklepia się wosk, pod którym ukryty jest miód.
Proszę nam wytłumaczyć.
Bo pszczoły zalepiają, żeby miód nie wypływał. I to jest też fajnie tak skonstruowana ramka, jak ktoś wie, to wie, że takimi bokami, brzegami do góry, żeby ten miód nie wypływał. No i to trzeba odsklepić i wtedy mam do wirowania.
I on się miód.
I on się wiruje w maszynie i potem spływa tak.
Mhm. Czyli będąc młodą dziewczyną, taką właśnie wykonywała pani pracę przy tacie.
Tak.
Wciągnęło to pani, czy raczej nie? Tam takie odsklepianie.
Nie, wtedy to ja w ogóle nie myślałam o tym. Uważałam, że to jest przymus, bo to było ciepło, trzeba było gdzieś tam sobie może iść, a tutaj trzeba było poczytać, tak.
Zamiast książkę poczytać.
A poza tym teraz już mam takie pomieszczenie, w którym to się odbywa, ale przedtem to robiło się w domu. Po prostu tata przynosił maszynę do domu i to się, więc pszczół było co niemiara. No i się w atmosferze takiego bzykania to robiło.
Rozumiem. Proszę pani, to jeszcze mam jedno pytanie, bo mówią tu ludzie, że najłatwiej to być pszczelarzem, bo nic nie robi, tylko miód zbiera. Pszczoły się narobią, a pszczelarz to nic nie musi robić. To chyba nie jest prawda.
No, chciałabym właśnie porozmawiać z kimś takim, kto takie teorie snuje, bo praca pszczelarza jest tak samo pewnie żmudna jak praca pszczół. Oczywiście tak to wygląda z boku, że pszczoły przynoszą, a my to zbieramy. Ale już od wiosny zaczyna się przegląd pasieki, prawda? Trzeba zobaczyć, co się zostało po zimie. Jak to wygląda rodzina pszczela. Trzeba tam zajrzeć, trzeba to sprawdzić. Potem następuje dostawianie ramek, gdzie pszczoły muszą się rozmnażać.
No i wiadomo, że cyklicznie trzeba coś tam przy tym robić. Potem jest miodobranie, potem jest przygotowanie do zimowli, więc też jest praca co niemiary. Żeby do zimowli przygotować ramki, trzeba je wszystkie przejrzeć, bo mamy takiego szkodnika, motylicę, ona to tak popularnie nazywamy, więc kiedy tych ramek się nie zabezpieczy, to ona robi spustoszenie. Więc musimy te ramki zabezpieczyć. W tym roku
Na czym polega to spustoszenie? Co to jest? To jest jakiś owad, rozumiem?
to jest owad, który no, penetruje ramki z woskiem, składa tam te swoje jaja i po prostu taka nić się wciągnie i ona tak poskleja ramki, że one się do niczego nie nadają, po prostu tylko do przetopienia.
Bywały takie rzeczy u pani?
Tak, bywały takie rzeczy, chociaż mówię, no staram się, żeby tego nie było. W tym roku wymroziłam ramki, więc mam nadzieję, że no oczywiście przekładamy jakimiś tam gazetami, papierami każdą ramkę, owijamy te ramki. No tak robimy to w małych naszych pasiekach. No nie wiem, jak to robią inni, którzy mają po 100 czy więcej uli. Używają jakichś środków chemicznych, no ale
Czyli to jest mała pasieka, 25 uli, bo nie wszyscy wiedzą. Ja też nie wiem, czy to jest mała, czy duża.
no mało, myślę, że to jest taka, jest to taka niewielka, powiem, pasieka i dla osoby, która jest na miejscu, która ma trochę czasu, tak jak w moim przypadku, kiedy jestem na emeryturze, kiedy mogę to zrobić, bo tak z doskoku to raczej jest to trudne.
Mała.
Chociaż są pasieki takie, gdzie są wywożone, nie? I tam też ludzie sobie jakoś z tym radzą.
To ile miodu można pozyskać z takiej pasieki?
Oj, bardzo trudne pytanie. To zależy, jaki jest pożytek. U nas jest to taki pożytek wielokwiatowy, bym powiedziała, chociaż jest trochę akacji, jest trochę lipy, ale no myślę, że nie chciałabym tutaj strzelać liczbami, bo to zależy naprawdę od rodziny, zależy od tego miejsca, gdzie jest usytuowana pasieka. Słyszę, że ludzie mają po 30 kilogramów, inni mają po 10 z rodziny. Także to jest naprawdę, myślę, że tak średnio 15-20.
Wydajność rodziny też jest różna.
Tak, bardzo, bardzo. Są różne też odmiany pszczół, to też są miodne, mniej agresywne. No też nie wspomniałam, że wymienia się matki, które się już potem tam jak gdyby zestarzały i naturalnie trzeba albo zmienić po prostu ich na nowsze jakieś tam, może lepszą rasę.
To jeszcze rasy są pszczół, Boże drogi.
No tak to się chyba nazywa, prawda?
Mnie to się pszczoła zawsze kojarzy z ukąszeniem. Przydarzyło się pani?
Tak.
Bolało?
Tak, więc powiem, że teraz nawet pszczoły kąszą inaczej. Ja nigdy nie miałam, nie jestem alergikiem, nie miałam...
Żądlo właściwie chyba, nie? Tak, no.
Żądlo, tak, no żądlą, bo ja powiedziałam, no tak, żądlą, tak, to jest.
Ja najpierw powiedziałem, później pani powiedziała, że kąszą. <laughs>
Więc no tak, ostatnio nawet kiedy tam zaglądałam, kosiłam trawę przy pasiece, no to nawet w buty weszło i gdyby ktoś tam zajrzał, to by zobaczył, jaką mam opuchniętą kostkę. Więc wcześniej nie było, a w tej chwili one mają jakiś ten jad inny. Nie wiem, czy to jest spowodowane tym, co się dzieje w naszej przyrodzie. Nie wiem.
Pszczoły, gatunek bardzo pożyteczny, ale też gatunek zagrożony. Rzeczywiście tak jest.
Tak, jest to zagrożony gatunek, choćby z tego tytułu, że mamy coraz więcej środków chemicznych wokół.
I no, ja nie odczuwam tutaj na swoim terenie jakichś takich rzeczy, które by, że rolnicy by tam w biały dzień coś tam, prawda, robili, pryskali jakieś tam rzepaki czy inne, u nas jest tego mniej. Ale jest to, mówię, ta chemia jest i w glebie, i w wodzie, i w powietrzu i to nie jest obojętne dla pszczół.
Też takie pryskania, to one po prostu od razu giną. Trzeba o tym pamiętać, bo są jeszcze jakieś obostrzenia dla rolników.
Oczywiście, jeżeli są obostrzenia, tak, rolnicy mogą opryskiwać po zachodzie słońca, kiedy pszczoły już są w ulu.
Musimy ratować te pszczoły.
Musimy ratować, bo jest takie powiedzenie, że 4 lata od wyginięcia ostatniej pszczoły ginie ludzkość.
Dlaczego?
Pszczoły przecież są naszym jak gdyby dobrem, zapylają kwiaty, owoce, z tego mamy warzywa. No jeśli nie będzie tego, no na pewno sztucznie tego nie zrobimy.
Nie da się zastąpić pszczoły.
Nie da się zastąpić pszczoły.
Nie da się zastąpić pszczoły, która sprawia, że wszystko nam rośnie, drzewa, jabłka, nie wiem, warzywa i owoce.
Tak. Wszystko, warzywa i owoce, no, zboża, no, wszystkie, przecież nawet trawy na łąkach, które do tej pory rosły, kwiaty rosły wszędzie.
Mhm.
Były, mówię, miedze, które nie były zaorywane. W tej chwili nie ma takich nieużytków. Każdy areał jest, rolnicy starają się zagospodarować. I to trawę też tam się wycina do pnia, więc tych kwiatków też jest coraz mniej, tego pożytku jest coraz mniej. Są pszczelarze, którzy sobie próbują się wspomagać, czyli zasiewają sobie czy facelię, czy grykę, czy tam gdzieś przy tych swoich pasiekach. Nie zawsze to jest możliwe, ale no też ratujemy się.
Mhm. A pani ule w jakim miejscu są?
Moje ule są w miejscu, gdzie mieszkam, czyli w Józefowie, nieopodal rzeki Wkry.
Łąka, kwiaty, akacje, lipy, tak jak...
Łąka, kwiaty, akacje, tak. Ale droga wysadzona właśnie, bo przy drodze w kierunku Bieżan, więc są lipy, stare lipy, ale jeszcze są kwiaty, jeszcze nektarują, chociaż też nie zawsze. Jest to...
To porozmawiajmy na koniec o czymś najprzyjemniejszym, a więc tym, co wytwarzają pszczoły. O miodzie. Jaki pani miód najbardziej lubi?
Powiem tak, ja jestem zwolenniczką miodu wielokwiatowego. Bo on ma wtedy no, najwięcej tego dobra w sobie. Oczywiście są miody no, takie akacjowe typowo, lipowe. Ja jeszcze tak krótko powiem, że tylko raz w ubiegłym roku miałam miód lipowy i powiem szczerze, że jak posmakowałam tego miodu, to nie wiedziałam, co to jest. Bo po prostu miał tak inny smak, że ja mówię, coś tu jest nie tak. Ale dopiero uświadomiłam sobie, że jest to właśnie miód brany po kwitnięciu lipy. I był tylko i wyłącznie lipowy. Też pyszny.
No właśnie, cenne są też miody. Jest ich gatunków co niemiara, bo i spadziowe są, i gryczane, jak pani...
Jest, co niemiara, tak. Tak. Ja się spotkałam z malinowym, z jakimś tam słonecznikowym, z jakimś tam naprawdę nie wiem, jak to do tego podejść, ale takie miody są.
Mhm. I miód miodowi nierówny.
Nie.
Smaki zupełnie inne. Mówi się miód, a...
Smaki zupełnie inne i kolor jest inny. Miód rzepakowy na przykład będzie zaraz szybko się krystalizował i będzie tak jak smalec. I ludzie na przykład, są ludzie, którzy zabiegają o ten miód, ale są rzepakowy, ale są tacy, którzy akacjowy szybko też krystalizuje się.
Jaki rzepakowy, tak? Mhm.
Właśnie najwolniej krystalizuje się miód wielokwiatowy, ale też się skrystalizuje. I jeszcze właśnie do słuchaczy, żeby nie uważali miodu, który jest właśnie taki skrystalizowany, że to jest miód niedobry, bo prawdziwy miód musi się skrystalizować. Każdy gatunek potrzebuje tylko innego czasu do krystalizacji.
I to świadczy, że to jest prawdziwy miód.
Prawdziwy miód.
Bo miód nieprawdziwy się nie może nie skrystalizować.
Prawdziwy, najprawdziwszy. Nie skrystalizuje się.
Warto spożywać takie dobro, polskie złoto.
Bardzo. Zachęcam do tego. Jest to niezwykle bogaty, przeziębienie. Teraz mamy taką porę, że tylko otwierać słoiki i zachęcam do zjadania miodu, przyrządzania sobie napoi z cytryną, imbirem.
Mhm.
Naprawdę jest to mleko z miodem, nawet też takie
Letnia woda, taką przepis słyszałem, letnia, żeby nie zabijać tych właściwości miodu i w tej letniej wodzie roztopić i to jest taki na dzień dobry
letnia, tak, bardzo, bardzo, bardzo ważne. Miodu. Ciepła może być, tak. Rano na czczo można sobie wypijać, na pewno pomoże.
i ten żyzny człowiek nabierze zdrowia i odporności przede wszystkim.
Czego życzę słuchaczom i panu?
<laughs> Czego życzymy słuchaczom?
Dużo słodkości, tak.
W miodzie najlepiej.
Najlepiej w miodzie.
Moim gościem była pszczelarka z Józefowa, pani Teresa Omiecińska. Bardzo pani dziękuję za rozmowę.
Dziękuję za rozmowę, życzę wszystkiego dobrego.
Adam Ejnik, do usłyszenia.
Subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Radio 7.